Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Minął właśnie półmetek naszej bałkańskiej przygody. Jesteśmy w miejscowości Lukova, w której spędziliśmy ostatnie dwa dni. Było dość skromnie, aczkolwiek widok naprawdę robił wrażenie.
Tak, basen też trochę naprawił.
Basen, w którym można było się orzeźwić również.
Chłodzi.
Odpoczęliśmy, nabraliśmy sił i teraz przenosimy się <laughs> na kolejne dni e, już na samo południe Albanii, do Ksamilu.
Kurde, zapomniałem dodać, że jesteście na kanale Łyjszczaki w pogoni za marzeniami. Więc jeśli się jeszcze nie znamy, to ja jestem Brodacz, czyli Tomasz.
Ja jestem Izabela. Mieszkamy w szwedzkim Ohus. A teraz jesteśmy w trakcie naszej bałkańskiej przygody. Wjechaliśmy właśnie do Sarandy. Tak się prezentuje miasto. Apartamenty do wynajęcia. Apartamenty, apartamenty, proszę bardzo. Apartamenty. Kolejne.
Apartamenty na apartamenty.
Tak. Mogliśmy się zatrzymać, zapytać, jakie apartamenty, gdzie i po ile. Nie mam nic przeciwko, mogę się zatrzymać nawet w Sarandzie. Tu jesteśmy mobilni, możemy sobie dojechać gdziekolwiek. Jeśli wchodzisz między wrony, musisz krakać jak i one. I ta zasada ma się doskonale do ruchu drogowego panującego w Albanii. Wjeżdżając na albańskie drogi, lepiej dopasować się do panującego ruchu.
No to w ogóle zgasił silnik i se poszedł, nie?
Nie no, cudnie.
Ciekawe to jest bardzo, bo w takim razie to chyba żadne prawo tego tutaj u nich nie reguluje, nie wiem. W Szwecji czy w Polsce to by to nie przeszło, nieważne, że masz awarię. To znaczy, no, przyszedł policjant i powiedział, spoko, no to takim się wzywamy lawetę, nie?
No właśnie, nie, nie ma.
<laughs> I by przy tobie stał, a tutaj to takie jest centrum miasta.
Bunkier, o proszę.
I to taki prawdziwy.
<laughs>
Szok.
Tak, nie no, to ulica mnie po prostu rozwala. Jest szeroka ulica i w całą szerokość praktycznie zajmują samochody,
Jo.
które stoją. Właściwie nie powinny tu stać. No i teraz tu możesz szukać miejsca do yy, parknięcia.
Mhm.
Nic ci się nie świeci, żadne parkiedzio.
Nic kompletnie.
Chwalta.
W ogóle to jest jakieś, ja nie wiem, że w centrum miasta parkingu nie było, ty.
Kurwa.
Że nikt nie, w ogóle nie wpadł na taki pomysł, żeby na przykład e, zrobić taki parking, nawet płatny. I jaka to byłaby kasa, ale to jak ten hotel.
Ale ja widzę, że tu nawet nie ma miejsca.
Niech zgadnę, ktoś sobie pewnie na awaryjnych stanął i teraz kur... cała ulica będzie stała.
Może tak być. Plaża w Sarandę. Obstawiam, że to jakaś główna plaża miejska, bo jesteśmy w centrum. Mniej więcej w ten sposób to wszystko wygląda.
Ksamil, perła w koronie Albanii. Miasteczko resort na samym południu, tuż przy granicy z Grecją.
A teraz tak będziemy mieszkać. Hello.
Ksamil, podobnie jak cała Albania, pełny kontrastów. Z jednej strony urocze, malownicze plaże z turkusową wodą i białym piaseczkiem, a z drugiej głośne, tłoczne, przepełnione turystami resorty. Nic więc dziwnego, że ten kurort przyciąga co roku masę turystów z całej Europy. W końcu malowniczymi widokami może rywalizować z plażami Lazurowego Wybrzeża czy włoskiej Riviery.
W poszukiwaniu pięknej, pustej, odludnej plaży przyjechaliśmy w miejsce, które miało być, miało być puste, miało być klimatyczne, miało być odludne.
W Ksamilu znajdziecie bardzo bogatą ofertę infrastruktury plażowej. Jednak chcąc w pełni korzystać z uroków plażowania, musicie nastawić się na opłaty w wysokości od kilku do kilkudziesięciu euro za dwa leżaki plus parasol. Bez obaw znajdziecie też kilka miejsc, gdzie możecie udać się z własnym ręcznikiem i własnym parasolem.
Nas jednak zniechęcają zbyt duże tłumy na plaży. Nie lubimy harmidru, głośnej muzyki, nie potrzebujemy też przekąsek wokół. Dlatego bez żalu opuszczamy plażę centrum i w poszukiwaniu relaksu udajemy się na obrzeża Ksamilu. Jak możecie zauważyć, bez większego trudu udaje nam się znaleźć plażę bardzo sympatyczną, spokojną, w miarę cichą, gdzie przez większość czasu byliśmy zupełnie sami. Nas Ksamil początkowo zniechęcił zbyt dużym tłumem, zbyt głośną muzyką, zbyt dużym harmidrem. Jednak po dwóch dniach odnajdujemy w Ksamilu naszą ukochaną Tajlandię z jej wyspiarskim klimatem, ze skuterkami na ulicy, z targami z owocami i malowniczymi widokami. Dlatego postanawiamy przedłużyć nasz pobyt o kolejne trzy dni, żeby przynajmniej jeszcze przez chwilę móc cieszyć się tym wakacyjnym vibe'em.
A za oknem typowy obraz albańskiego poranka. Tu coś trąbnie, tam coś trąbnie, tu ktoś krzyknie, tam ktoś krzyknie, tu pani podlewa sobie rano jakieś kwiaty. Albańskie życie.
O, może w końcu kupimy ten magnes, co? <laughs> Wyjedziemy bez tego, bez magnesików.
A tak.
Z jednej strony klimat backpackerski z tanią bazą noclegową i restauracjami, a z drugiej luksusowe resorty z basenami i luksusowymi leżakami na plaży. To sprawia, że każdy może znaleźć swój własny Ksamil.
Jakby ktoś chciał wymienić złotówki w Ksamilu, to Liria dziewięćdziesiąt pięć. Bez problemu. W Sarandzie nie można było wymienić. We Wlorze też nam się nie udało. Dopiero w Ksamilu. Na ulicy Alida Hisku. <laughs> Nie wiem, jak się to, jak się to wymawia. W każdym razie.
Słuchajcie, najlepsze doznanie, jakie tylko może być, są małże, tak zwane wągole.
Jest roboty, co?
Jest dużo roboty. Miejsca jest sporo, ale no niestety trzeba się unurać troszeczkę.